Some years ago, I lived a hard life, but sunlight burst a ray through those clouds.
Kuchnia to jest serce każdego domu, to właśnie tam tworzą się nie tylko wspaniałe potrawy, ale to z tym miejscem kojarzą nam się smaki i cudowne emocje. Oby w waszych kuchniach było jak najwięcej radości, bo to radość wspiera układ odpornościowy, a my róbmy wszystko, moi drodzy, żeby wspierać też Mamę Ziemię. Dlatego z radością przyjęłam zaproszenie do kuchni szwedzkiej marki Electrolux, która wspiera właśnie ideę gotowania bez marnowania. Co tu ugotujemy? Co Wam wyczaruję? Za chwilę Wam pokażę. Ale muszę Wam powiedzieć, że to jest super radość móc tak na okoliczność Nowego Roku wyjść ze swojej kuchni i ugotować coś no, w takiej kuchni bardzo, bardzo, bardzo profesjonalnej. Na początek, bo zrobimy dzisiaj dwa przepisy. Na początek będą pieczone bakłażany, bo o tej porze roku po prostu możemy je dostać, a potem przygotuję jeszcze taki prozdrowotny deser z owocami, które podamy na ciepło, ale ze skarbami natury. Ale na początek pieczone bakłażany, bo tu już je mamy. Słuchajcie, bakłażany, no, nam się wydaje, że to super warzywa, a prawda jest taka, że z punktu widzenia botanicznego to są owoce, a nawet jagody. No zwróćcie uwagę, wyglądają trochę jak małe jagody, ale są mega, mega zdrowe. I prawda jest taka, to tak Wam podpowiem, że, bo różne osoby różnie mi mówią w kontekście właśnie pieczenia bakłażanów, że one długo się pieką i tak dalej. Po prostu czasami trzeba pokroić, zaraz Wam pokażę takie cieńsze plasterki. Jak będziemy właśnie układać na ten zielony talerz i potem dokładać do niej skarby natury, zobaczycie, jak to będzie pięknie wyglądało. Poza tym, tu macie ściągę, bo jeżeli ktoś z Was dostał od Mikołaja książkę Naturalnie Ziołowo, to w tej książce macie właśnie przepis na te pieczone, bardzo proste do przygotowania, pieczone bakłażany, między innymi właśnie ze skarbami natury i, moi drodzy, ziołami. Zanim właśnie, a propos, zanim ułożę je na tym talerzu naturalnym, to ważna informacja, możecie notować, czego potrzebujecie, ci, którzy na przykład nie mają ściągi i książki. No to oczywiście bakłażan albo bakłażany, to w zależności od tego, ile macie osób do wykarmienia. Potem smarujemy masłem klarowanym, potem dodajemy zioło, czyli potrzebujemy rozmaryn, potrzebujemy, słuchajcie, bo się wzmacniamy tej zimy, czosnek niedźwiedzi. Dlaczego ten czosnek niedźwiedzi jest tak cudowny i dlaczego też jest łatwiejszy dla naszych organizmów, jeśli chodzi o trawienie, niż normalny czosnek, który też oczywiście jest wspaniały, to odpowiedzi na to pytanie znajdziecie na kanale Naturalnie od Kuchni i tam macie cały materiał o czosnku niedźwiedzim. Więc łączymy ze sobą te skarby natury. Potem sól, pieprz wkładamy do piekarnika, tylko pamiętamy o tym, co Wam pokażę. Smarujemy te bakłażany masłem klarowanym, żeby one po prostu jeszcze bardziej przeszły tymi ziołami. Sól, pieprz to powiedziałam i potem na sam koniec posmarujemy, słuchajcie, serem kozim.
I na to świeże pomidory i oczywiście bazylia, ziółko miłości. Ale jeszcze doprawimy czerwonym pieprzem i słonecznikiem. Ten słonecznik najlepiej, żeby był już wcześniej uprażony, to słuchajcie, będzie takim dopełnieniem tego smaku. Moi drodzy, najprościej jak możemy to zrobić, to po prostu kroimy bakłażan nasz na cienkie plastry i szybciutko układamy go, słuchajcie, na talerzu. I za chwilę będziemy go też smarować masłem klarowanym. Zawsze oczywiście można też oblać oliwą, ale pamiętajcie, że trochę szkoda oliwy do piekarnika, bo za długo tam będzie siedzieć i jednak te tłuszcze, które mają wyższą temperaturę dymienia, lepiej się sprawdzają. Jeżeli oglądają nas weganie, no to zawsze na przykład można użyć też chociażby oleju kokosowego. I układamy ten nasz skarb natury, tak żeby było po prostu obficie. No ten się nie zmieści, ale nie zmarnujemy, bo niczego nie marnujemy. Będzie kolejna blaszka przyszykowana. Smarujemy, zobaczcie, tak konkretnie tym masłem klarowanym. Za chwilę posypiemy ziołami, bo ten tłuszcz, jak go posmarujemy na tych naszych bakłażanach, to dzięki temu one nie będą suche, a będą wiązać też nasze ziółka. Zobaczcie, jak to już ładnie wygląda, jak takie słońce, prawda? To, co przygotowujemy, to w pewnym sensie ja zawsze mówię o tym, że to nam się ma podobać na tym talerzu, zanim to zjemy. Czosnek niedźwiedzi, to Wam mówiłam, posypujemy delikatnie czosnkiem niedźwiedzim. Pamiętajcie o tym, naprawdę wskoczcie na ten odcinek o czosnku niedźwiedzim, bo to jest nieprawdopodobna moc w kontekście właśnie wspierania naszego układu odpornościowego. On ma wielką, wielką siłę, o tym wiedzą nie tylko niedźwiedzie. <laughs> My z panem doktorem Arturem Zagajewskim również. Rozmaryn. Zioło długowieczności. Tyle razy Wam o nim mówiłam, pisałam na YouTube, znajdziecie aż dwa odcinki o rozmarynie, o mój rozmarynie. Każda ta igiełka kryje w sobie niezwykłą siłę, jeśli chodzi o porcję witamin, minerałów, ale przede wszystkim jak to pachnie. Jeżeli kiedykolwiek będziecie zmęczeni, to weźcie gałązkę rozmarynu, potrzyjcie. To nam głowę otwiera i nie tylko. <laughs> Serce też. Dodatkowo jeszcze sól gdzieś mi tu migała. Proszę bardzo, troszeczkę soli, żeby... Często słyszę takie informacje, że a to batat nudny, a to cukinia nie ma smaku, a właśnie taki bakłażan to tak... Ja mówię, słuchajcie, ale jeżeli dodamy do tego odpowiednie przyprawy, jeżeli dodamy do tego odpowiednie zioła, to naprawdę to smakuje niesamowicie. O, tu już mam chwilę temu był zmielony świeży, świeży pieprz przygotowany, to jeszcze troszeczkę pieprzu.
Widzę kątem oka, że jest też pieprz czerwony, ale to na sam koniec dołożymy, jak już będziemy ścierać ten nasz ser kozi. Tak wygląda baza, która na 20 minut plus minus wyląduje w naszym super piekarniku, ale wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Bo <laughs> na kilka patelni to ja oczywiście przygotowywałam potrawy, ale z taką ilością piekarników to jeszcze nie miałam do czynienia. Ale co mnie bardzo cieszy, to mamy akurat do dyspozycji piekarnik, słuchajcie, który ma funkcję, gotowanie wspomagane ma funkcję przygotowywania tych potraw na parze. To jest super, dlatego że i oszczędzamy energię, ale przede wszystkim nasze warzywa nie będą tracić właśnie tych właściwości prozdrowotnych. I szukamy, słuchajcie, są warzywa. To jest niesamowite, bo tu też oprócz białej fasoli, kalarepy, buraczków jest, słuchajcie. O, proszę bardzo, bakłażan. A czekajcie, okej. O, przepisy parowe. Dodaj wody już. Widzicie? Ja też się wszystkiego tutaj muszę nauczyć. Mamy przygotowaną, to troszeczkę wody dolejemy. Czekajcie, czekajcie. Woda nawet statki unosi, a w tym wypadku pomoże nam przygotować te wyjątkowe, prozdrowotne bakłażany. Na plus minus 20 minut, 99 stopni. Mamy to, słuchajcie. Kiedy nasze bakłażany się pieką, ja w tym czasie chciałabym przygotować dla Was taki deser, bo jest zimno, więc powinniśmy łączyć skarby natury. Warto, żeby były one ciepłe, a w tym wypadku będą to ciepłe właśnie owoce. I dodatkowo jeszcze dodam do nich cynamonu cejlońskiego i startego na tarce imbiru, słuchajcie, i troszeczkę, bo są tutaj goździki, nie gwoździki, a goździki, czyli najtańsze lekarstwo na ból gardła, ale przede wszystkim obok cynamonu cejlońskiego najsilniej działająca przyprawa wspierająca nasz układ odpornościowy. Więc rozpoczynamy. Tylko pamiętajcie, że ten deser przygotowujemy, on też jest z książki Naturalnie i Ziołowo, z tego, co mamy. Akurat tu mam jabłko, tu mam gruszkę naszą polską. Gruszki są świetne o tej porze roku, żeby wspierać między innymi nasze nerki. Zobaczcie, dwa ostatki się znalazły. Kto je ostatki, ten jest piękny i gładki, ale ratujemy takie banany, słuchajcie, które zostały. Uwierzcie mi, jeżeli ktoś uważa, że one są brzydkie, nieprawda. Te właśnie takie bardzo dojrzałe są dla naszego organizmu bardzo, bardzo zdrowe. Obieramy, słuchajcie, banany i przygotowujemy tak naprawdę, ale wiecie co, zanim ja je obiorę, to już od razu sobie podgrzeję łyżkę masła klarowanego, bo będziemy te owoce za moment, słuchajcie, podgrzewać właśnie na maśle klarowanym. Ponownie to masło klarowane z przyprawami może być też dla wegan olej kokosowy. To zawsze jest alternatywa. Tu już jest przygotowany, za chwilę pokroję banana. Znalazłam też w sklepie figi. O figach też Wam często wspominałam, bo podobnie jak papaja, to taki trochę owoc aniołów.
Jest ich sporo, <laughs> tych owoców aniołów. Dokładamy, można obrać jak kto woli, to już w zależności. Może być ze skórką, właściwie mogło być ze skórką, żeby też niczego nie marnować, ale te skórki też zawsze można zużyć. A na pewno jak macie kompost, to niczego nie marnujemy, a przerzucamy wszystko właśnie na kompost. Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. One apple a day keeps doctor away. Zawsze Wam powtarzałam. Two apples a day keeps oncologists away. Także pamiętajcie o jabłkach, które mają mega moc, tym bardziej nasze jabłka. A takie jabłka, słuchajcie, pieczone, jabłka właśnie delikatnie podsmażone na maśle klarowanym, to są też cudowne skarby natury i wspaniale smakują właśnie z goździkami o tej porze roku, z goździkami, z cynamonem cejlońskim, z tymi przyprawami. Zresztą jeszcze dołożymy do nich i płatków migdałów, tak będzie naprawdę rajsko. Dołożymy jeszcze wiórki kokosowe, także jeżeli ktoś z Was ma na przykład syrop z kwiatów bzu, to też zawsze można polać. Łączymy, słuchajcie, te wszystkie skarby natury, już jakie mamy. Proszę bardzo. Wrzucamy na patelnię, słuchajcie. Zaraz dołożymy banana. Banany surowe bywają wyzwaniem dla układu trawiennego, ale już na przykład jak tego banana podsmażymy na maśle klarowanym z cynamonem cejlońskim, to już będzie dla naszego brzusia prawdziwy balsam, więc to też zawsze Wam podpowiadam, tak samo jak i z czosnkiem surowym, też jest wyzwaniem, ale już na przykład czosnek, który podprażymy delikatnie na maśle klarowanym czy na oliwie przez moment, to już jest zupełnie inna sytuacja, już jest nam łatwiej go strawić i tak nasza wątroba się wtedy nie odzywa. <laughs> To jeszcze, moi drodzy, troszeczkę gruszki, ja kocham gruszkę, słuchajcie, to jest wspaniały polski owoc, więc jeżeli możemy, czy na ciepło, czy do kompotu, czy właśnie takie desery o tej porze roku, gruszka ma moc. I zaraz na sam koniec, bo banan to się bardzo szybko podsmaża, wrzucimy banana, czyli łączymy to, co polskie z tym, co o tej porze roku egzotycznym jest dostępne również u nas. I tak jak powiedziałam, rotujemy te banany, niczego nie marnujemy. Proszę bardzo, na naszą patelenkę dobroci, energii i zdrowia. Teraz dokładamy. Szukam, szukam, szukam. Cynamon cejloński, syn gorącego słońca. Poświęciłam mu cały rozdział w pierwszej części książki Naturalnie. Zawsze Wam powtarzam. Ten najważniejszy, najlepszy dla naszego zdrowia cynamon. Tu możemy spokojnie pół łyżeczki, to jest cynamon cejloński. Jeżeli idziecie do sklepu i pragniecie zaopatrzyć się w ten właściwy cynamon, to szukajcie cynamonu cejlońskiego. Jak to pachnie, moi drodzy, teraz! Jak to pachnie, ale to nie koniec. No, na taką patelnię to nawet jeszcze troszeczkę mogę dorzucić tego dobrobytu, bo zapach wtedy w kuchni jest nieprawdopodobny. I jeszcze, moi drodzy, ponieważ mam, to dodajemy. Ona tak właściwie sami możemy połamać kilka goździków. No wiecie, że czy gruszki, czy jabłka, a banany też świetnie z goździkami smakują. To połączymy, to zrobimy, słuchajcie, taką mieszankę właśnie aromatyczną o tej porze. I jeszcze, pamiętajcie, jeżeli imbir, a imbir bardzo fajnie działa, bo rozgrzewa nasz organizm, więc jest idealny o tej porze roku, ale szukajcie tego właściwego imbiru. Zobaczcie, wyglądającego jak wachlarz. Też na kanale znajdziecie odcinek, jak znaleźć ten dobry imbir. Kawałeczek tutaj oderwę, obiorę troszeczkę skórki na tą patelnię. Jak już wszystkie przyprawy mamy, po prostu ścieramy ten imbir. On doda nam takiego aromatu i też troszeczkę tą słodycz tych owoców zrównoważa. Jak mówi medycyna ajurwedyjska, której jestem wielką fanką, podobne wzmaga podobne, przeciwne równoważy. Dlatego w naszym organizmie, o! Dla naszego zdrowia jeszcze troszeczkę, a nie będziemy żałować tego imbiru. Dla naszego organizmu wszystkie smaki są bardzo, bardzo ważne. Więc tu będziemy mieć taką mieszankę prozdrowotną. I mam tu łyżkę drewnianą. Mieszamy to wszystko, żeby się ze sobą połączyło. No zobaczcie, panowie, czy wam już ślinka leci na ten deser. <laughs> Nie byłabym sobą, gdybym jeszcze czegoś nie dodała. Teraz sobie pomyślałam, tego nie było w książce, ale gruszki bardzo lubią się z rozmarynem, więc możemy do naszego deseru troszeczkę dodać, słuchajcie, rozmarynu. On też tak orzeźwi wszystko. Zobaczcie. Nakładamy na talerzyk. Część oczywiście możemy jeszcze zostawić. Ależ to będzie porcja dla całej ekipy. Ale to deser, bo na początek będzie nasze prozdrowotne danie główne. <laughs> Ale to jeszcze, moi drodzy, nie wszystko, bo to jest tylko początek. No rzeczywiście ten deser to zje kilka osób. Zobaczcie, o, jak to wygląda. Figi są boskie. Akurat w sklepie były. Ale tu też puszczajcie wodze fantazji, to co macie. Mnie się udało dostać dzisiaj kilka borówek, malin takich świeżych. Natomiast bardzo fajne jest połączenie właśnie ciepłych owoców i odrobiny tych owoców zimnych tak na dopełnienie.
Udało mi się dostać borówki, ale mam też w razie czego borówki zamrożone jeszcze z lata, więc zawsze można dodać jeszcze właśnie takie boróweczki, jeżeli macie, lub na przykład konfiturę, o kilka malin. To już też jest, słuchajcie, taki deser, który może obowiązywać o każdej porze roku, bo latem po południu na przykład połączenie takich owoców też będzie smakowite i wtedy nie muszą one być na ciepło, mogą być przestudzone. I jeszcze pokroimy go. To będzie, <laughs> słuchajcie, to taki deser, to może sobie zostawcie na podwieczorek, <laughs> bo on będzie bardzo syty. Ale takiej słodyczy, medycyna ajurwedyjska mówi, smak słodki jest bardzo ważnym smakiem, bo to jest smak miłości, moi drodzy. Jeszcze wezmę, bo jeszcze mam mokre ręce, na górę. Trochę wiórków kokosowych, troszkę płatków migdałów, a co, moi drodzy? To się nazywa dogadzanie sobie, tak zwany self-love i to jest bardzo ważne dla zdrowia, dla naszego organizmu, ale jeszcze szukam czegoś. Jest mięta. Dla zrównoważenia smaku musi iść jeszcze orzeźwiająca mięta. I pamiętajcie o tym, że warto przed podaniem czegokolwiek, nawet gdybyście robili napar z mięty, po prostu porwać te listki. Ja mam nadzieję, że ta elektronika tak pójdzie do przodu, że kiedyś też będę mogła Wam przesłać zapach przez ten ekran. Słuchajcie, uwijam się, dlatego że już słyszę, bo już pikało, że bakłażany są gotowe. Zobaczcie. To taki tort właściwie. <laughs> I chciałam Wam powiedzieć, że ten deser jest bardzo zdrowy. <laughs> Tu stawiam. Znajdziecie przepisy naturalnie i ziołowo. Uśmiecham się, tak to jest, nie swojej kuchni, ale po rękawiczki potrzebuję. O, mam tu anioła stróża, dziękuję, dziękuję. Bo nasze bakłażany są już, słuchajcie, gotowe. Wow! Para ma moc! Jak to wygląda? U siebie w kuchni naturalnej swojej nie mam takiej funkcji. To jest ta różnica, jeżeli używamy tego programu, to teraz ja się przekonałam. Jestem pod wrażeniem. Jak normalnie piekę te warzywa czy owoce, no to jednak one się szybciej wysuszają, a tu jest sytuacja taka, że ta para spowodowała, że one po prostu wyglądają bajecznie, moi drodzy. Aż jestem pod wrażeniem. No dobra, doprawiamy. Na to, póki są ciepłe, ścieramy. Ja najczęściej używam sera koziego albo owczego, ale weganie ewentualnie mogą zetrzeć na przykład. Chociażby tofu. Tofu na przykład wędzone, ekologiczne. Zresztą w tej książce najnowszej Naturalnie Ziołowo zawsze daję Wam takie drugą opcję właśnie na drugą nogę. <laughs> I co możecie zastąpić, jeśli chodzi o produkty zwierzęce właśnie z myślą o wszystkich osobach, które nie jedzą produktów odzwierzęcych. No dobrze, to jeszcze na górę popłyną, polecą kolorowe pomidorki.
Mogą być, słuchajcie, takie normalne. Akurat o tej porze trudniej jest dostać takie pomidory duże, które są typowe dla lata. Ja książkę pisałam w środku lata, więc wtedy miałam dostęp do takich pomidorów, wiadomo, takich prosto z gałązki pachnących od taty. Ale o tej porze roku zawsze może być ten talerz jeszcze bardziej kolorowy właśnie, kiedy użyjemy pomidorków cherry. Proszę bardzo, to już od Was zależy, ile sera, jak lubicie i tak dalej. Bazylia, bazylia, ziółko miłości, moi drodzy. Nie ma opcji, że nie będzie na tym naszym kolorowym talerzu tego ziółka miłości, bo Włosi sobie nie wyobrażają potraw bez tych listków, ale prawda jest taka, że to są nie tylko listki miłości, ale listki zdrowia i odporności. Proszę bardzo, na bogato, jeśli chodzi o zieleniny szczególnie, no, o każdej porze roku, a już tym bardziej zimą, kiedy nam witamin, minerałów i wsparcia tego organizmu tak bardzo potrzeba. No już zobaczcie, jak to się ładnie zrobiło kolorowo. Ma być pięknie na talerzu, bo kuchnia to jest też taka forma wyrażania siebie w sposób artystyczny. Widziałam pieprz kolorowy, to już też dla tych osób, które lubią. Te osoby, które nie lubią, to nie rezygnujemy z przepisu, tylko po prostu rezygnujemy <laughs> z danego składnika. I tu mamy ten słonecznik, który widzieliście na samym początku, o którym mówiłam. Doprawcie to danie właśnie tym słonecznikiem prażonym. Powiadam Wam, że naprawdę to smakuje wtedy jeszcze lepiej. I. Zawsze doprawiamy na sam koniec też jeszcze normalnie czarnym pieprzem. Pamiętajcie, że pieprz, świeżo mielony pieprz jest po prostu bardzo, bardzo zdrowy. I troszkę soli. I na koniec jeszcze oliwa, bo ten tłuszcz, nienasycone kwasy tłuszczowe są nam bardzo, bardzo, moi drodzy, potrzebne. Proszę bardzo. Mamy to. O. No, udźwignę. Cieplutki ten talerz, ale to jedzonko, słuchajcie, ma być cieplutkie. Pamiętajcie, nic ma się nam nie marnować, mamy gotować tak, żeby też nie marnować energii, ale żeby odżywiać nasze organizmy. No i ma być też kolorowo i doprawiane nie tylko ziołami, ale też wspaniałymi emocjami. Poczekajcie, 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 może dam radę. Jak siłacz. <laughs> To, które wybieracie? <laughs> A decyzja zapadła, ktoś tutaj jest głodny bardzo. No dobrze, to mnie zostaje deser, ale wiecie co? Prawda jest taka, że raz, że to jest ten gen u mnie, tego perfekcjonizmu, więc ja bym chciała sprzątać, ale tak jak powiedziałam, nic się nie zmarnuje. Tutaj akurat to na bok odłożę jeszcze, bo jeszcze coś tutaj będę w stanie z tego wykombinować. Pamiętajmy też o tym, że w momencie, kiedy na zewnątrz jest zimno, a my jemy to, co cieplutkie, z imbirem, goździkami, czy na przykład cynamonem cejlońskim na czele, no to po prostu w środku jest nam ciepło. To a propos tego, że pragnę podgrzać ten mój deserek, a właściwie a propos właśnie też wspierania organizmu, tutaj dopatrzyłam się takiej funkcji, z której nigdy do tej pory nie miałam okazji skorzystać, ale mnie bardzo to ciekawi, dlatego że jest gotowanie, wspomaganie specjalne Sekundkę, mam nadzieję, że tutaj znajdę, ale ciekawiła mnie funkcja regeneracja, dlatego że w taki sposób właśnie w 10 minut możemy zregenerować nasze posiłki, ale w tym przypadku takiego deseru wystarczy dosłownie, słuchajcie, 5 minut i to też z użyciem pary, żeby po prostu za moment ten deser, czy każda inna nasza potrawa były po prostu odświeżone, no i gotowe do spożycia. Także mogę z powrotem ruszyć do sprzątania. <laughs> Pychocinka, mamy to, bakłażany zostały już pochłonięte, zjedzone. Deser zregenerowany parą, moi drodzy, pamiętajcie o tym, kuchnia to nie jest laboratorium, to ma być miejsce mocy, miejsce radości, miejsce miłości. Tą miłością pamiętajcie też doprawiać swoje potrawy, ale też właśnie nie marnujemy niczego. Tak naprawdę puszczamy wodze fantazji, dokładamy do talerza to, co jest, też z myślą właśnie o tym, żeby dbać o tą naszą mamę ziemię. Słuchajcie, za wasze zdrówko. <laughs> Mówię wam, warto. Tymczasem o tej porze roku ciepełko, tego ciepła wam życzę. Dbajcie o siebie. Naturalnie. Ku zdrowotności i życia radości.